Cześć, z tej strony Martyna.
I Gosia.
Witamy Was bardzo serdecznie w specjalnym odcinku. Jesteśmy w centrum Poznania w sklepie VIVE Profit.
Czyli w wielkopowierzchniowym sklepie z odzieżą używaną, gdzie można znaleźć prawdziwe perełki.
Liczymy na to, że znajdziemy dzisiaj naprawdę atrakcyjne kiecki dla gości na wesele.
Tak jest, tym bardziej, że wiemy, że oferta czasami może przytłaczać, ponieważ jest tak szeroki wybór, dlatego my dzisiaj mamy dosyć specjalną misję i mamy nadzieję, że zostaniecie i będziecie to oglądać.
Zapraszamy zatem.
Zapraszamy!
Jezus, ja to jestem w ogóle taka typowa baba, bo jak już widzę stos fajnych rzeczy, to potem nie mogę się zdecydować, co wybrać. A tutaj widzę tak szeroki asortyment, że już wiem, że będę miała problem. Także zabieram się do szukania i mam nadzieję, że znajdę coś, co będzie pasowało i co będzie akurat w moim rozmiarze. Nie, słuchajcie, jak macie takie szczęście jak my, to i może znajdziecie suknię ślubną, słuchajcie.
W ogóle jakaś super, idealnie, znakomicie.
36, mój.
Dobra, zobaczmy. Bez ramionczek, więc faktycznie trochę można góry pokazać, ale zobacz.
To nie jest twój rozmiar. To jest mój. Dwójka, oddaj.
No i co? No i ograbiła mnie. No to szukam dalej.
Czasami jednak jak coś ktoś bardzo chce, ale może się tym owinąć, to wiecie, no. Podoba mi się, no ale pływam w tym, no co mam zrobić, no.
Widzę róż, pudrowy róż z ładnie odciętą talią i z koronkową górą, więc jak najbardziej zabieram to do przymierzalni. Martyna, widzę coś dla ciebie. <laughs> Serce mi śpiewa po prostu, jak widzę takie rzeczy. Co prawda czarna, ale moja droga, jak na ciebie szyta po prostu.
Taką będę taką rusałką.
Rusałką trochę jak czarny charakter z bajki Disneya, ale...
Ja absolutnie się zgadzam. I nie ma tak, że czarnych ciuchów nie możecie ubrać na ślub, bo ktoś wam powie, że to jest kolor żałobny. Żyjemy, kochani, w XXI wieku. Nie ma co już patrzeć na symbolikę koloru, tym bardziej, że chciałam przypomnieć, że w XIX wieku na Kaszubach panie ubierały czarne suknie ślubne i wszystko było w porządku.
Tak jest, a nawet jeśli jest dla Was ważna symbolika, jeśli jest dla Was ważny przesąd bądź tradycja, to pamiętajcie, że czarną sztukę odzieży możecie zestawić z czymś kolorowym i postawić na kolorowe dodatki albo intensywny kolorowy makijaż, na przykład czerwoną szminkę. Słuchajcie, tak przeglądam, przeglądam i przeglądam i dochodzę do takich wniosków, że jak się komuś w Vive Profit poszczęści, to nawet tutaj kreację na ślub znajdzie. No zobaczcie, po prostu góry tiulu, cekiny, nic, tylko brać ślub.
No właśnie, oto jestem przy butach. Oto jestem przy butach. I ja myślałam, że to tak będą chyba tak ze dwie, trzy pary, nie? A teraz trzeba tutaj poszukać perełek. <laughs> No.
Bardzo podobają mi się te srebrne buty, bo wyobraźcie sobie, że sama kiedyś przyniosłam sobie bardzo podobne zresztą swoje złote tenisówki jako buty na przebranie i wyglądały naprawdę jak w piosence Brodki, niczym jako te dancing shoes. Efekt był bardzo disco, bardzo lata 70., ale wszystkim się podobało i wygodnie mi się tańczyło. Znaczy, ja w ogóle mam takie podejście, że ja nie muszę na weselu mieć obcasów. Mam 1,72 m, więc niezależnie od tego, jak wysoka będzie moja osoba towarzysząca, w miarę będzie to wyglądać. Dlatego nie jestem nastawiona na obcasy, ale jeśli się jakieś znajdą, no to oczywiście nie pogardzę. Ale tak czy siak je sobie wezmę, bo wyglądają jak bardzo wygodne butki właśnie na przebranie. Czyli załóżmy sobie tak. Te na wielkie wejście i na pierwsze trzy tańce, a te na przebranie i resztę wesela. Jak jest się na przykład na ślubie bez osoby towarzyszącej, to można się przynajmniej dobrze pobawić swoją własną kreacją.
Ej, dasz mi ją? Nie to, żebyśmy nie były zdecydowane, nie? No ale zobaczcie, no przecież wybrałyśmy tyle kiecek, że ja już ręce mnie już bolą.
Ale trudno się zdecydować, trudno się... Daj mi to, daj mi to, ja mam dłuższą rączkę trochę, no to lecimy! Tu są przymierzane.
Jak ja mam stąd wyjść, ratunku?
Tu, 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 chodź tu. Halo, Martyna, idź za głosem. Halo, baza.
Idę, tylko po prostu wszystko mnie tu rozprasza. Idę, idę.
Zajmij się swoimi brudnymi machlojkami tam
Już idę, już idę.
za tą kotarą.
Nie podglądajcie. Tam, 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 tam. Wow.
Wow, no.
No ja ci powiedziałam, ona na wieszaku wyglądała super, a teraz jeszcze lepiej. No zobacz.
Pięknie, taka bajkowa.
No.
Teatralna niemalże, piękna.
Aż normalnie zachciało mi się ślubu.
There's still a little light in the light cake. There's still a bit of good, so good. And I know just what to say. And I know just what to do.
Jak się coś bardzo chce, ale nie można, to można.
Jak się coś bardzo chce, to warto się wspomóc koleżanką z pracy. <laughs> Dzień dobry, lata 50. dzwoniły. Jak? Jak? Słuchajcie, jestem zakochana w tej sukience. Piękny odcień i absolutnie piękny właśnie krój a la lata 50. Jestem oczarowana tym bardziej, że zazwyczaj nie wybieram góry bez ramionczek. Dlatego tym bardziej, no tutaj oczywiście trzeba będzie trochę rzecz dociągnąć, ale razem z tymi butami uważam, że komponuje się przepięknie. Gdyby makijaż jeszcze był dopasowany, czyli na przykład szminka w kolorze tej sukienki, o, paznokcie już mam, <laughs> to uważam, że naprawdę jest wyględnie, nie? Jest wyględnie. Martyna?
Jestem zajęta.
Martyna chce, żebyś wyszła i mnie podziwiała.
Nie, bo zaraz będą mnie podziwiać.
Uuu, ale tutaj dżaga widzę.
Juhu! Nie, no ta też jest ten, nawet but pasuje. W takiej sukience na pewno zwracałabym na siebie uwagę. No przecież wyglądam jak taki kurczaczek.
Więc zobaczcie, w Vive Profit znajdziecie nie tylko stylizacje dla gości weselnych, ale również dla panny młodej, czyli dla samej zainteresowanej. Pięknie.
No, zobacz, jak wyglądamy. Jeszcze tylko dobry makijaż.
No i zobaczcie, no i po prostu idzie się na zakupy i co się znajduje? No nic, tylko ślub brać po prostu.
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed.
Zobaczcie, jak łatwo można zmienić stylizację. Jest koczek, są kolczyki, skromna, bardzo adekwatna na ślub cywilny panna młoda. I teraz, uwaga, potrzymaj mi, proszę cię, kapelusz. Rozpuszczamy włosy, trochę machamy głową. O, z wrażenia aż mi kolczyki do uszu wleciały. Zakładamy kapelusz i od razu jest kompletnie inny charakter, prawda?
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me.
Pamiętajmy, że w VIVE Profit poza stylizacją dla gości można znaleźć również sukienkę ślubną. Ślubną do kościoła, jak widzieliście przed chwilą, ale również sukienkę na przykład na ślub cywilny. Albo jeśli jesteś panną młodą, która gustuje bardziej w skromnych kreacjach, ale lubi podkreślić kształty, no to proszę bardzo. Oto i ona. <laughs>
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Got me upside down, spinning around you.
No tutaj Martyna, widzę, próbujesz się oporządzić. Bo takiej z zachwytu wszystko z wieszaków pospadało, słuchajcie.
Oporządzić, tak. Bo o to chodzi, że byłam święcie przekonana, że znajdę tutaj maksymalnie jedną stylizację dla siebie, a zabieram dwie rzeczy, które bez wątpienia pojadą ze mną do domu.
Tak jest, to są rzeczy, które wracają z nami do domu, a wy koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, jak się podobało i czy wy być może znaleźliście w którejś z filii VIVE Profit swoją stylizację na wesele.
My zachęcamy Was oczywiście do tego, abyście subskrybowali nasze kanały wszędzie, gdzie tylko jesteśmy i zajrzyjcie koniecznie też do sklepu VIVE Profit, jeśli jest w Waszym mieście.
Tak jest. Pozdrawiamy Was serdecznie, dziękujemy za oglądanie i śmigamy do kasy.
Pa!
Pa!